Skoki przez płotki na materacach. Chodzi o to, żeby było miękko, żeby ich kolana nie bolały. I dokrok to jest to taki typowy dokrok koszykarski, który ma miejsce podczas zbiórki, podczas dobitki. Skrzyżnie mijają, idą w górę, skaczą przez płotek, lądują na miękkim. Zawodnicy wiedzieli, że mogli robić różne ćwiczenia, mogłyby to skłony, spięcia, wznos, opuszczanie nóg i tak dalej, i tak dalej. Skoki w głąb, jest skrzynia i miękki materac. Chodzi o lądowanie, nie? Żeby lądowali na miękkim podłożu, żeby nie wchodziło mocno w kręgosłup oraz w kolana. Ważne w tym ćwiczeniu jest to, że musi być bardzo mocny wyskok, czyli zeskakujemy ze skrzyni i mocno idziemy w górę. Obrót, skok, zeskok, skok, zeskok.